Szkiełko i oko.
Niezależny miesięcznik literacki.
Wydanie drugie, kwiecień dwa tysiące dziesiątego.
Mój ulubiony wiersz.
Z Agnieszką Syską rozmawia Anna Sobieska.
Gościmy dziś w Szkiełku i Oku panią Agnieszkę Syską, poetkę z Warszawy, autorkę takich tomików jak Krzyk przedświatów z roku dwa tysiące siódmego, Jego usta mają rogi, czy ostatnio wydanych tomów Śpiewała młoda prawda i Stworzony z prawiersza. Zgodziła się pani opowiedzieć nam dzisiaj o wybranym przez siebie wierszu wielkiego serbskiego poety Vasko Popy. Poety, który szczególnie jest pani bliski.
Wybrałam Vasko Popę i jego wiersz Sieroca nieobecność. To ten wiersz będzie dzisiejszym tematem dzisiejszego naszego spotkania, może niezbyt długiego, ale myślę, że dotykającego samego serca jego poezji, która też jest częścią mojego serca, jak, jak myślę. Vasko Popa i jego Sieroca nieobecność. Przeczytam może Państwu wiersz tego poety, aby przybliżyć. Sieroca nieobecność. Ojciec się nie spłodził. Matki nie było w domu, gdy ujrzałaś świat sama w sobie. Urodziłaś się przez pomyłkę. Masz kształt opuszczonej przepaści. Masz zapach nieobecności. Urodziłaś siebie sama. Kręcisz się w rozpłomienionych szmatkach. Łamiesz sobie jedną głowę po drugiej. Skaczesz sobie z ust do ust i odmładzasz starą pomyłkę. Pochyl się naga, jeśli jeszcze potrafisz, nad moim ostatnim znakiem. Pójdź, sierotko, jego śladem. Wciąż wygląda mi na to, że do jakiejś obecności prowadzi. To wiersz Vasko Popy z tomu Boczne Niebo w przekładzie Andrzeja Mandaliana. Tak więc sieroca nieobecność i Popa i jego czas absolutny. Nie wiem, czy zgodzicie się Państwo, wysłuchawszy tego wiersza, ale tutaj w tym czasie nie ma czasu ludzkiego. Czas u Popy płynie jakby inaczej. Toczy się jak koło, jak absurd, który musi się toczyć, jak, ponieważ musi trwać, aby pozostał absurdem.
W twórczości Popy i w tym jego jednym, jedynym wierszu, który Państwu dzisiaj przeczytałam, jest czas i go nie ma zarazem. Nie wiem, czy to Państwo czujecie, ale ja wyczuwam tu i teraźniejszość, i przyszłość, i przyszłość, i teraźniejszość są e, naszą teraźniejszością i przeszłością, i przyszłością. E, tak jak to my rozumiemy interwały czasu. Natomiast u Popy jest jakiś czas wszechogarniający. Jest czas człowieka i jest czas kogoś jeszcze.
A proszę powiedzieć, bo tak naprawdę zastanawiam się, kto do kogo mówi w tym wierszu. Kim jest owa sierotka, która urodziła samą siebie i kim jest ów ktoś, kto zostawia znaki, drogowskazy, które jakby służą do rozpoznania, odnalezienia obecności, tej obecności pisanej dużą literą.
Dla mnie w tym wierszu nie ma właściwie ludzi tak naprawdę. Wszystko dzieje się we wszechświecie. Płeć tak naprawdę służy poecie tylko temu, by, by właściwie móc poetycko obrazować. Natomiast tak naprawdę tutaj poznajemy tylko gwiaździarza. Gwiaździarz jako nazywany u Andrzeja Mandaliana gwiaździarzem i wiemy skądinąd, o czym pisał swego czasu Julian Kornhauser, nazywając go Ojcem Słonecznym. W wierszu Śmierć Słonecznego Ojca.
Hmm. Właśnie mówi pani ojca i to jest, to jest bardzo ciekawe. Ja to też wyczułam, że w tym wierszu jest dużo takiej ojcowskiej czułości, ojcowskiej tkliwości, a jednocześnie oblubieńczej czułości. Wydawało mi się, że to wezwanie pójdź, sierotko, to trochę przypomina takie surge anima mea z jakiegoś madrygału Palestriny albo z Canticum Canticorum, z pieśni nad pieśniami. Chciałabym jeszcze dodać do tego coś, co, co mnie urzekło bardzo w tej sierocej nieobecności, mianowicie taka mieszanka, takie połączenie u, u Popy jednocześnie lingwistycznej gry frazeologią, takiej, tro, takiego trochę surrealistycznego obrazowania i czegoś, co chyba można byłoby nazwać bliskim teologii apofatycznej, to znaczy mówieniu o obecności przez opis jej braku. Wygląda na to, że właśnie to zachwyciło panią i, i to między innymi przenosi pani też do swojej poezji.
Być może w Popie drzemie duchowość, to jest ogromna duchowość, bym powiedziała, że mistycyzm, tylko że inaczej rozumiany, tutaj może się wypowiem bardziej jako teolog, bardziej rozumiany jako rodzaj magii ludowej i do której się Popa odnosił. Natomiast czy to będzie magia ludowa, czy to będzie mistyka chrześcijańska, pewien Duch w tej poezji jest. Do mnie do osobiście trafiają tylko te wiersze, które są nośnikiem tego ducha, takiego czy innego. One po prostu przemie- przemawiają od wewnątrz i przemawiają ponad czasem. I myślę, że to jest fenomen tego serbskiego poety, który pozwolił tak wielu poetom, w tym też mnie, przenieść się w jego twórczość, nie mając kształtu opuszczonej przepaści.
Dziękuję pani za wybór tego wiersza, za przeczytanie go i interpretację i namawiamy wszystkich naszych słuchaczy do poznania tego bardzo interesującego serbskiego poety. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo za obecność, bo o tej obecności i nieobecności słuchaliśmy przed chwilą. Dziękuję Państwu.
Wiersze Agnieszki Syskiej czyta Andrzej Ferenc.
Był raz sobie wątek. Był raz sobie wątek. Wątlił się, pętlił, aż wreszcie zaniemógł. Każda myśl mu się poplątała, wszystkie myśli mu się pogubiły. Chciały się rozplątać, goniły się ze sobą, plątały się coraz bardziej, chciały się rozplątać. Goniły się z nim, plątały się bardziej i bardziej. Kręciło mu się w głowie. Nawet zadawał sobie pytanie, czy w ogóle jest. Miał do siebie mgły, rosy. Miał do wszystkich ognie, pożary, wąty. Czy ziemia kręci się dookoła słońca? Czy słońce kręci się dookoła ziemi? Czy ziemia i słońce kręcą się dookoła niego? Nie chciał gonić się z sobą. Chciał wrócić do starego wątku. Chciał zderzyć się z drogą ziemi. Chciał zderzyć się z drogą słońca. Chciał spotkać się w zenicie. Gdy myślał nad wątkiem, kto wokół czego i kogo krąży, zapomniał, że nie wraca się z powrotem. Na prawo rzucił wątek, na lewo rzucił myśl. Nastały dla niego dnie i noce. Nastały dla niego wiosny, lata, jesienie, zimy. Z rozpaczy rzucił się sobie na szyję. Znowu jest u siebie. Bez tytułu. Bośni. Pieśń pieśni w górach wysokich Bośni. Pieśń śpiewem ryboskrzydłym zamienia się w głos ryby na skrzydłach. Pieśni bośnieje. Szumią, toną, śnią w niej bośniątka. Pieśń, która nie miała początku. Pieśń, która nigdy nie będzie miała końca. Pieśń, która nie miała ciała. Pieśń, która zawsze będzie miała ducha. Pieśń szumna, pieśń senna bez słów.
Pierwsza przyjmie ciało, pierwsza wyzionie ducha, pierwsza w słowie, pierwsza w wierszu. Pieśń, która nigdy nie miała ciszy, pieśń, która zawsze będzie miała krzyk. Zamienia się w głos, zamienia się w rybę, zamienia się w skrzydła. Skrzydła muszą nieść ciało, skrzydła muszą nieść duszę. Ostatnia rozpisana na zwrotki, na tchnienia, na bezdechy. Pieśń o górach miłości, pieśń o dolinach. Szumią, toną, śnią w niej bośnięta pod piórami Jugosławii, rypoocy pod niebem.